Ale w każdej chwili jest dostępne u nas w siedzibie spółdzielni w takiej wersji papierowej i cały czas jest dostępne w pełni to sprawozdanie na stronie internetowej, także te wszystkie informacje tam są w każdej chwili dostępne. Zarząd spółdzielni naszej jako statutowy organ kieruje działalnością spółdzielni i działał on w składzie moja skromna osoba Eugeniusz Jurczyga jako prezes zarządu, pan Wojciech Kołodziej zastępca prezesa zarządu i pan Lech Apjasz jako członek tegoż zarządu. W okresie sprawozdawczym, czyli w 2014 roku, zarząd odbył 53 protokołowane posiedzenia, na których podjął 108 uchwał dotyczących wszelkich tematów wynikających ze statutu oraz regulaminu działania zarządu. W zakresie planu remontów na rok 2014 zarząd realizował ujęte w nim zadania oraz nadzorował ich wykonanie. Wiele uwagi poświęciliśmy problemowi zadłużenia z tytułu opłat za używanie lokali mieszkalnych i użytkowych. Na ten temat jeszcze w dalszej części sprawozdania troszeczkę szerzej powiem. Członkowie zarządu uczestniczyli w posiedzeniach Rady Nadzorczej, jak również w posiedzeniach rad osiedlowych. Zarząd nie podejmował działania w zakresie rozpoczęcia nowych inwestycji mieszkaniowych. Generalnie podsumowując, należy stwierdzić, że pomimo występujących niekorzystnych uwarunkowań zewnętrznych w roku 2014, rok ten dla naszej spółdzielni był rokiem bardzo korzystnym dla całej naszej statutowej działalności. Jeżeli Państwo pozwolą, to to byłoby tyle i przejdę do sprawozdania w tej chwili z działalności spółdzielni. Ja nie będę powtarzał już o zarządzie, powiem tylko krótko. Pan Wojciech Kołodziej jako zastępca prezesa nadzoruje całość prac gospodarki zasobami spółdzielczymi, czyli całość spraw administracji, całość spraw związanych z remontami. Również podlega mu stanowisko do spraw obsługi kadrowej i stanowisko do spraw informatyki. Pan Lech Apjasz kierował pracą działu gospodarki zasobami spółdzielczymi. No i pozostałe wszystkie działy podlegają bezpośrednio mojej kontroli. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o sytuację kadrową w naszej spółdzielni, to ja tylko krótko powiem, że zmniejszyła się zatrudnienie i to znacznie. W roku 2013 wynosiło ono prawie 60, co oczywiście wiąże się z tym, że mamy również mniejsze koszty naszego działania. Jeżeli chodzi o działalność członkowsko-mieszkaniową, proszę Państwa, tak naprawdę nic się od zeszłego roku nie zmieniło. Oczywiście są tam drobne, drobne zmiany wynikające na przykład z podziału że tych działek jest o jedną więcej niż było w zeszłym roku, ale to się nic nie zmieniło, tylko nastąpił podział działki jednej na dwie i stąd ta zmiana. Także również powierzchnia nie uległa zmianie. Nadal posiadamy 134 budynki mieszkalne, nadal posiadamy 20 pawilonów i nadal posiadamy 7 garaży. Łączna powierzchnia użytkowa naszych zasobów to nadal 304 737 metrów, tam z drobnym ułamkiem. Jeżeli chodzi o podział członków, no, tych członków mamy 5636, z czego 5633 to osoby fizyczne, a 3 członków mamy jako osoby prawne. Zwiększył nam się trochę udział jakby odrębnej własności lokali. Mieliśmy ich w roku ubiegłym 2048, w tym roku mamy ich 2072. Nadal najwięcej mamy spółdzielczych własnościowych praw do lokali, 3480. Mamy jeszcze 110 lokali na prawach lokatorskiego prawa do lokalu. 42 mieszkania mamy w najmie i 8 mieszkań mamy bez tytułu prawnego. Jest to również zdecydowanie mniejsza liczba niż w roku ubiegłym, gdyż w roku ubiegłym mieliśmy ich 14. Także tutaj te działania, o których jeszcze powiem troszeczkę później, przynoszą konkretne, konkretne skutki. Oczywiście następują cały czas zmiany w drodze sprzedaży. 109 mieszkań zmieniło właścicieli, 38 w drodze darowizny i 7 w drodze zamiany. W sumie 154 lokale uległy zmianie. No i z tych, jak Państwo zauważyli, że troszkę mniej mamy tych członków z roku na rok. Jak Państwo wiecie, aktualnie prawo pozwala być właścicielem mieszkania i równocześnie nie być członkiem spółdzielni i stąd wśród tych osób, które nabyły prawa do mieszkań, 65 nie przystąpiło do spółdzielni jako członkowie, nie są oni członkami naszej spółdzielni. Prawo na to pozwala, niemniej jednak oni nie uczestniczą w tych wszystkich pożytkach, które spółdzielnia ma i stąd oni płacą wyższe opłaty czynszowe. No na naszych osiedlach też się nic nie zmieniło. Nadal na osiedlu Pocztowa i Spółdzielcza mamy 13 budynków, mamy 347 mieszkań i powierzchnia użytkowa wynosi 15 127 metrów.
Nakłady na remonty i modernizację w 2014 roku wynosiły prawie 7,5 miliona złotych. Sprawozdanie z wykonania planu remontów. Ja może nie będę czytał tego, co robiliśmy na innych pozostałych osiedlach, bo to trochę mniej Państwa interesuje. Wszystko to jest oczywiście dostępne w naszych materiałach. Na osiedlu Pocztowa wykonaliśmy remont kominów w dwóch budynkach, to były 34 sztuki, remont balkonów w jednym budynku 12 sztuk, wykonano kompleksowe i częściowe remonty elewacji trzech budynków i wymieniono stolarkę drzwiową w pięciu budynkach w ilości 11 sztuk i wymieniono okienka piwniczne w 8 budynkach w ilości 109 sztuk. To tak w telegraficznym skrócie. Proszę Państwa, również oczywiście prowadziliśmy działalność społeczną i kulturalną. Ona jest od lat oparta o działalność trzech klubów, Lokatorek, Gama i Maluch. Tam oczywiście szereg imprez organizujemy i od naprawdę najmłodszych naszych dzieci, które tam mają swoje zajęcia, poprzez te dzieci trochę starsze i poprzez te dzieci jeszcze trochę starsze, takie w wieku już emerytalnym. I muszę powiedzieć, że te dzieci najstarsze się bawią najlepiej i wszystkich Państwa zapraszam tam do uczestnictwa w naprawdę szerokiej gamie różnych propozycji, które te kluby oferują i warto tam przyjść, warto uczestniczyć w takich czy innych rozrywkach, czy w takich czy innych zajęciach. Tak jak powiadam, jest tego bardzo, bardzo dużo. Każdy na pewno znajdzie coś dla siebie. Tak jak już powiedziałem, ważną sprawą i tutaj duży jakby nacisk kładliśmy na problem naszego zadłużenia. No, wiemy, że sytuacja nasza jest finansowa taka, że coraz więcej rodzin ma problemy. Niemniej jednak no, nie możemy doprowadzić do tego, żeby spółdzielnia była w jakiś tam znaczący sposób zadłużony. I tutaj trzeba powiedzieć, że na dzień 31 grudnia 2014 zaległości w opłatach lokali mieszkalnych i użytkowych wynosiły 2 170 000 i to oznacza, że się zmniejszyły w stosunku do roku poprzedniego o 256 tysięcy. Czyli pomimo tego, że opłaty rosną, nie rosną te opłaty zależne od spółdzielni, jak Państwo wiedzą, bo któryś raz z rzędu spółdzielnia nie podwyższa opłat związanych zależnych od siebie, ale rosną inne opłaty, to udało nam się zrobić tak, że to zadłużenie maleje. Oczywiście jest to związane z wykonaniem setek wezwań, setek rozmów i setek pozwów sądowych. Niemniej jednak no, ta działalność przynosi jakieś konkretne efekty. W sumie uzyskaliśmy 1 689 000 złotych z tych działań windykacyjnych, no i odsetek na 145 tysięcy. Także no w tym takim no, mało ciekawym segmencie naszej działalności trzeba powiedzieć, że odnieśliśmy jakiś konkretny sukces. I to może było tyle, jeżeli chodzi o sprawozdanie z naszej działalności i przeprawnić. Ja skoncentruję się na tych rzeczach najważniejszych. Proszę Państwa, no powiem szczerze, że jest bardzo wielką przyjemnością przedstawianie takiego sprawozdania, jak właśnie sprawozdanie za rok 2014, gdyż to sprawozdanie pokazuje bardzo dobrą sytuację finansową naszej spółdzielni. Krótko można powiedzieć, że jest to bardzo dobre sprawozdanie. W skład każdego sprawozdania finansowego zgodnie z ustawą o rachunkowości wchodzą wprowadzenie do sprawozdania, bilans, rachunek zysków i strat, zestawienie zmian w funduszu własnym i rachunek przepływów pieniężnych. Jeżeli chodzi o wprowadzenie do sprawozdania, jest to taka ogólna preambuła, która przedstawia wszystkie dane firmy, adres, numery REGON. Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie pana prezydenta. I tam również oczywiście są przedstawione zasady polityki rachunkowości obowiązujące w naszej spółdzielni. Natomiast jeżeli chodzi o bilans, to jest ta kwintesencja tego sprawozdania. I tutaj bilans po stronie pasywów i aktywów zamyka się kwotą 80 824 256 zł i 12 groszy. Zarówno aktywa, jak i pasywa uległy zwiększeniu. Po stronie aktywów spowodowane to zostało głównie przez zwiększenie inwestycji długoterminowych. I to się tak nazywa, zwiększenie inwestycji długoterminowych, a generalnie chodzi o to, że spółdzielnia zakupiła lokale mieszkalne, które zostały sprzedawane przez komornika. Lokale mieszkalne, które są albo odrębną własnością, albo na prawach własnościowych, nie można dokonać eksmisji z tego lokalu, natomiast komornik może ten lokal wystawić do sprzedaży. Jeżeli nie znajduje się inna osoba, która jest chętna kupić ten lokal, kupuje go spółdzielnia. Oczywiście kupuje go nie na pierwszym przetargu, tylko z reguły na drugim albo trzecim, kiedy już jego wartość jest zdecydowanie niższa, czyli wynosi 2/3. Również powiększył się nam troszeczkę stan zapasów, ale związane to jest